Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
W listopadzie ubiegłego roku po długiej chorobie zmarła Teresa Kępka-Swędrowska, jedna z najlepszych polskich koszykarek w historii. Była uczestniczką Mistrzostw Świata i mistrzynią Polski ze Ślęzą Wrocław. Po zakończeniu kariery sportowej Kępka-Swędrowska była pracownikiem naukowym AWF we Wrocławiu i trenerką. Pracowała również w Polskiej Lidze Koszykówki Kobiet. W marcu tego roku odszedł Joachim Stachuła. Był strzelcem historycznej pierwszej bramki dla piłkarzy Śląska Wrocław w Ekstraklasie. Joachim Stachuła miał na koncie także jeden występ w reprezentacji Polski. Nie ma już wśród nas także Janusza Wichowskiego, jeden z najwybitniejszych polskich koszykarzy. W 1963 roku sięgnął po największy sukces polskiej reprezentacji w historii, srebrny medal Mistrzostw Europy we Wrocławiu. W marcu tego roku pożegnaliśmy wybitnych piłkarzy, a potem trenerów Władysława Stachurskiego oraz Jerzego Wyrobka. Miesiąc później w tragicznym wypadku na drodze zginął Wacław Nycz, trzykrotny mistrz świata w lataniu precyzyjnym. Smutny był to rok dla polskiego himalaizmu. Swoją życiową drogę w Karakorum zakończyli Maciej Berbeka, Tomasz Kowalski i Artur Hajzer. W ostatnich tygodniach szczególnie bolesne było dla nas odejście wspaniałego kolarza Stanisława Szozdy, dwukrotny mistrz świata i dwukrotny srebrny medalista olimpijski w wyścigu drużynowym, zwycięzca wyścigu pokoju i Tour de Pologne, zmarł dzień przed swoimi 63. urodzinami. Stanisław Szozda spoczął na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu obok mistrza świata z 1973 roku Janusza Kieszkowskiego.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.